Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Turkusowa i witam w takim innym odcinku. Dzisiaj pokażę Wam dla mnie spoko makijaż, więc tak. Najpierw będzie nam potrzebna taka szminka. Sorry. O tak wygląda. Wy macie jeszcze słabe światło, więc... I raz. Będzie coś nierówno albo niedokładnie, to sorry. Mam nadzieję, że wszystko ładnie. Okej. I teraz zrobię chwilę przerwę, bo zapomniałam coś przynieść, więc... Dobra, jestem z powrotem. Jeśli się coś pogorszyło czy coś, to sorki. Przy okazji się napiłam, więc mam nadzieję, że się nie rozmazałam nigdzie. Więc tak. Teraz potrzebne będzie cienie fioletowe. Ja mam z Belli. No, dokładnie będzie mi potrzebny ten cień. Ten taki delikatny. Ja biorę na palec. Pokażę wam od razu. Delikatny i nałożę. To da taką delikatną poświatę i od razu zajdzie nadmierna ilość szminki. Dobrze. Palce. Dobra, spoko. Jeśli jestem roztargana, to sorry. Później rozpuszczę włosy i wam pokażę wszystko tak na całość. Więc tak, teraz bierzemy ten błyszczyk i nakładamy.
Dobra. Teraz bierzemy, to jest trochę niepotrzebne, maskarę. Faceci na pewno nie będą tak wyglądać. Chyba że jakieś... Nie wiem co. Kurczę. A. Poczekajcie chwilę, mam problem. Dobra, już jestem. Nałożyłam lekko maskarę. Mam nadzieję, że coś widać. Spróbuję jeszcze trochę. Nadzieję, że się znowu nie popaprało. Okej. Okej. I widzimy się za chwilę, jak już dokończę trochę ten. Dobra, widzimy się za chwilę. Więc do tego możemy mieć fryzurę taką, albo taką, albo, albo. Tak, więc to chyba było na tyle. Żegnam się z wami, cześć!